Siemano, tutaj Hustler. Oto moje Hot 16 Challenge. Wpłacajcie na służbę zdrowia, link macie w opisie. I trzymajcie się, pozdro.
Jakieś patole mi mówią, że jestem na dole. Inni się uczą, ja olewam szkołę. Zaschło mi w gardle, popiję syropem. Nie by się odurzyć, ja dbam o swe zdrowie. Fioletowo w szklanie, proszę jeszcze dolej. Pracuję tu za czterech, a to jest kolorowe. Walę double cup, jakby była moja misja. Bo wiralowy shit, na tym dużo zyskam. Stary, poczuj vibe, gdy lecą panny, my mamy na to czas. Gdy lecą fanty, cola czy Sprite, nie ma to znaczenia. Wyimaginowało nas, teksty to kariera. Robię sobie dirty dancing w moich starych skietach. Zaczynasz dopiero w te teksty, ja wybieram sobie setup.
No to siema, jestem z powrotem, nominuję mojego zioma Rabita, Oskara AKKW, Domeloxa, Michała Sławińskiego, mojego zioma Dawida, a zagraniczna nominacja leci do Trippie Redda. Pozdro dla was, trzymajcie się.